Tipping toeing down your spine when everyone's around. Kiss me hard, forget them judging eyes.
No i dobrze widzicie, jesteśmy na lotnisku, zapowiada się mój drugi lot w życiu. Formy w Polsce nie udało mi się zrobić, także lecę i szukać za granicą. A tak całkiem poważnie, trzy cztery dni urlopu wolnego, wakacji, jak to woli, na pewno mi dobrze zrobi, odpocznę, zregeneruję się i po powrocie zabieram się do mega, mega ciężkiej pracy.
Cares about what is to come. No, I don't fear the night. Let's show 'em what it is to be alive. If nothing is for keeps, can I keep you just for a minute? I don't know what's real, but I really wanna feel you now.
Welcome to Malta, czy jak to tam woli. Inny kraj, inne obyczaje, inny klimat, inne życie. Teraz tylko najważniejsza kwestia. Za tymi pasami, moi drodzy, nie ma już tutaj diety, nie ma ciężkich treningów, nie ma myślenia o tym. Jest regeneracja i odpoczynek psychiczny.
Get a little too close, can I stop your heart for a moment? If I don't even care, is that really such?
Na mieszkaniu wszystko rozpakowane, no i teraz pasowałoby w końcu coś zjeść. Tylko teraz zagadka z autobusem. Trzeba coś znaleźć, dostać się tutaj do centrum i za chwilę coś tam wleci. Zobaczymy jeszcze co. Nie ma jakiegoś parcia. O, super. Wła- właśnie mi uciekł autobus. Mega. Nie zatrzymał się, dobra. Czekam na następny. No i trafiliśmy, moi drodzy, na jakiś karnawał. To znaczy karnawał chyba był, no ale jeszcze poprzebierani są na maksa. Ciekawie to wygląda. No i już jesteśmy w restauracji. Najpierw przystaweczka, jakieś jajka chyba z serem próbujemy. Mhm. Powiem wam, że całkiem dobrze. Odnośnie jedzenia na wyjeździe, zdam wam relację na mieszkaniu, jak to mniej więcej będzie wyglądało, jakie mam podejście do jedzenia na wakacjach. Ale w sumie na początku już wam nakreśliłem. No to teraz próbujemy carbonarę i zaraz wam zdam relację, jak smakuje.
Dobra, moi drodzy, szybka recenzja, bo niestety troszeczkę się opiłem. Trochę mi już w głowę weszło. Jeżeli chodzi o carbonarę, chyba najlepsza, jaką w życiu jadłem. Chociaż w sumie za dużo jej razy nie jadłem. Jeżeli chodzi o tą z pomidorami, no średnio to wyszło, ten makaron, ale carbonara naprawdę petarda. I jesteśmy na Malcie. Wasze zdrowie.
Który bierzemy?
Amarino, to znaczy aniołek, próbujemy. To jest orzeszek, a to jest wiśnia. Powiem wam, że na tej Malcie, czy te makarony, czy lody mają naprawdę pierwsza klasa. Zajebiste. Widać różnicę.